O nie, nie, moja rodzina zajmuje się winiarstwem od 4 pokoleń.
Ta, z tego co widać z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu powinien pan sprzedać Belgard.
<clears throat> Jako urzędnik działam w imieniu księstwa, a Belgard jest teraz własnością Skarbu Państwa. Osobistym życzeniem ministra skarbu jest, aby Belgard trafiła w ręce odpowiedzialnego zarządcy. A o ile mi wiadomo, oboje macie problemy w swoich posiadłościach. Zatem dopóki się z nimi nie uporacie, o sprzedaży Belgard nie może być mowy.
No i co? Zadowolony jesteś? Wszystko przez ciebie.
Przeze mnie jesteś obłąkana, dziewczyno. Ludzie, ludziska, słuchajcie! Ogłasza się, że Matylda de Vermentino to przeklęta wariatka!
Nie wygląda mi na przeklętą. Raczej na bardzo, bardzo wściekłą. Musiałeś jej się nieźle narazić.
Ta? <laughs> A ty co za jeden? Znawca kobiet?
Więcej. Koneser.
O, to widzę, że się dogadamy. Ty, a powiedz mi, te miecze to tak nosisz od parady, czy używasz ich czasem?
To narzędzie pracy. Jestem wiedźminem.
A nie szukasz może pracy? Bo widzisz, sprawa jest taka, że chcę kupić winnicę Belgard, ale ten urzędniczyna jej nie sprzeda, dopóki będę miał problemy u siebie w koronacie.
To zależy. Przede wszystkim od rodzaju problemów.
Ach, generalnie nie jest dobrze. W zielniku zalęgły się jakieś potwory. Mój nadzorca zaginął razem z całym transportem wina. Ktoś porwał zielarkę.
Sporo tych nieszczęść jak na jedną winnicę.
Moim zdaniem to sprawka tej małej. Matyldy znaczy. Ma słodką buźkę, ale charakterek diablicy. No to jak? Pomożesz mi?
Mógłbym się tym zająć, ale nie za darmo.
Ma się rozumieć. Jaka jest twoja stawka? O, nie mógłbyś trochę spuścić? O, brzmi uczciwie.
Brzmi jak robota dla wiedźmina. Dobrze, pomogę ci.
Dziękuję. <laughs> Jestem naprawdę wdzięczny. Moja winnica leży na wschód stąd. Na pewno trafisz. A teraz wybacz, ale muszę pogadać z urzędnikiem. Może coś jeszcze wskuram?
Psst. Jesteś wiedźminem, prawda? Słyszałam, jak rozmawiałeś z tym durniem Liamem. Koszmarny typ. Tacy są najgorsi. Zawadiackie spojrzenie, gęba jak u elfiego półboga, a w sercu sama podłość. Zresztą nieważne. Zaczepiłam cię, bo tak się składa, że też chcę kupić Belgard, ale w mojej winnicy Vermentino nie dzieje się ostatnio najlepiej.
Co za niezwykły zbieg okoliczności.
Żaden tam zbieg okoliczności. Po prostu jestem pewna, że to Liam podkłada mi świnie. W tajemniczych okolicznościach zaginęli moi pracownicy. Bednarz i kowal. Na przecince zalęgły się jakieś krwiożercze rośliny. Na Pawim Stoku też jest jakoś niespokojnie. Ech, mogłabym długo wymieniać. Ale rzecz w tym, że jeśli nie uporam się z problemami w Vermentino, nie mam najmniejszych szans na odkupienie Belgardu. Mógłbyś mi pomóc w pierwszej kolejności? Płacę więcej niż Liam. Tak coś czuję, że wkrótce się dogadamy. No dobrze, niech będzie.
Mogę ci pomóc. Albo chociaż spróbować.
Wspaniale. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Moja winnica jest na zachód stąd. Gdybyś mnie szukał, będę tutaj. Muszę dopilnować, żeby Liam nie wykręcił mi jakiegoś numeru za plecami.
Jasne. Bywaj.